Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj piwo Electric Nurse D I P A, Double I P A, Double India Pale Ale. To jest piwo ze Szwecji. Tak się prezentuje. Electric Nurse D I P A. To jest piwo, które, to jest piwo, które ja dostałem od jednego z widzów, Piotra Wojnarskiego, tak jak jeszcze inne tam piwa ze Szwecji. I tak sobie zrobiłem mały research, o co tutaj kaman, bo tu można przeczytać, że Brygget P A, czyli uwarzone w Dugges Ale and Porter Bryggeri A B, czyli browarze Dugges, czy da-, Dugges, nie wiem jak to się wymawia po szwedzku, nieistotne. Natomiast kontakt jest do Brewtrade Sweden. I co się okazuje? Okazuje się, że Electric Nurse to jest taki browar kontraktowy w zasadzie, który warzy w tym browarze Dugges and Porter Bryggeri, e, czy tam Bryggeri. A tenże, ta, ta, ta marka, ten brand, ten, ten browar jest założony przez e, dystrybutora piw właśnie e, Brewtrade e, Sweden. E, no czyli coś takiego jak na przykład browar e, Piwoteka w Polsce. Czyli ktoś, kto zajmował się dystrybucją piwa, otwiera browar kontraktowy. E, I to jest piwo e, w stylu e, Double India Pale Ale, inaczej mówiąc Imperial I P A, mielone amerykańskim chmielem. Z tego co pamiętam, to to jest Cascade, Amarillo, Simcoe, Centennial i chyba Columbus, ale w sumie nieistotne. Osobami, które jakby się podpisują pod tym piwem, są Ida i Peter. Rozumiem, że oni są z tej, z tego, mm, z tego Swed-, z Brewtrade Sweden. Data przydatności do kwietnia przyszłego roku. Kapsel goły z datą. Spróbujmy zatem. O, tutaj, żeby nie nalać tego, e, osadu. Czasami się mnie pytacie, ale piękny aromat. O kurde. Masakra. Masakra. Naprawdę dawno, dawno takiego India Pale Ale nie piłem, które by miało tak intensywny aromat. Naprawdę z tej odległości czuć, jak bucha ten, ten, te owoce, te, te owoce tropikalne, cytrusy. Genialny, genialny aromat, naprawdę. A czasami się mnie pytacie, dlaczego nie nalewam z osadem. Otóż e, za wyjątkiem piw w stylu Hefeweizen i Witbier nie powinno się nalewać piw z osadem.
Można sobie dolać tą resztkę z osadem. Natomiast e, osad drożdżowy wprowadza, zaburza troszkę odczuwanie smaku, tak? E, dodaje nut drożdżowych, dodaje mm, zmętnia piwo i dodatkowo jeszcze dodaje takiej, zmienia fakturę piwa, ono się staje takie bardziej aksamitne. E, I nawet przy piwach e, pszenicznych nie zalecam bełtania wszystkiego i wylewania tak, żeby butelka była czysta. Nie, to jest za dużo zwykle. Jeżeli piwo jest, ma to być Weizen i ma być wlewany przed, ma być wlewany z osadem, to moim zdaniem w zupełności wystarczy obrócić go do góry dnem przed włożeniem do lodówki. Nie no, zapach jest genialny, bardzo cytrusowy, grejpfrutowy, słodki, słodki. Um, zawartość alkoholu to jest osiem procent. Ciutkę bym obniżył wysycenie, ale nie jest źle. Nie jest źle. No, poezja. Wysoka goryczka, ale nie bardzo wysoka. Natomiast no, owoców to tutaj jest po prostu, nie wiem jak się zmieściły do tego, do tego kieliszka. Całe po prostu skrzynki owoców tutaj napchane. Mm, mandarynki, troszkę melona, troszkę tego liczi, które często wymieniam jako taki biały owoc. Mm. Jest słodycz, ale jednak jest to takie półwytrawne Imperial I P A. To nie jest jakiś taki ulepek. Jest słodycz, ale to nie jest, to nie jest, nie jest jej za dużo. O. Jest jej akurat, naprawdę piwo jest genialnie pijalne. No, powiem szczerze, że naprawdę zrobiło na mnie wrażenie. Bardzo dobre piwo. Bardzo dobre piwo. E, teraz e, znowu grejpfrutowe. E, grejpfrut się odkłada na podniebieniu, tutaj z tyłu języka, bardzo, bardzo intensywny. To nie jest piwo, które mm, jest w jakiś sposób niezwykłe, ale ten konkretny egzemplarz jest bardzo aromatyczny, bardzo bez wad jakichkolwiek. Może ciutkę e, utleniony, może lekki karton jest, no. Ale to jest akurat, no, w ponad połowie piw mogę wyczuć mokry karton. Więc no tutaj to... Ale, ale poza tym jest, jest, jest super.
Przepraszam. Um, tak jak mówiłem kiedyś, no Szwedzi z racji tego, że mają tę swoją szwedzką piwną pustynię, z racji tego, że mają ten swój chore podejście do alkoholu e, państwa, czyli e, takie e, <laughs> neoprohibicyjne, e, no to, no to na pustyni się dobrze wszystko rozwija, tak? Nie ma konkurencji, więc te szwedzkie browary rzemieślnicze się naprawdę bardzo dobrze rozwijają i cieszą się dosyć dobrą um, estymą wśród i, i Szwedów, i, i wśród zagranicznych jakby piwoszy. Także szwedzka, szwedzka scena piwowarska jest całkiem ciekawa. Szwedzka, norweska, no duńska to już w ogóle. No to co? Za Szwedów, za ich piwo, browary rzemieślnicze, za nasze browary rzemieślnicze, no i za was. Wasze zdrowie. I teraz możemy sobie wlać teraz tą końcówkę. Ale chodzi o to, żeby przynajmniej połowę piwa, pierwszą część, pić jak najbardziej klarowne, jak najbardziej czyste. Dobrym pomysłem jest też nalewanie tej końcówki do, końcówki do e, kieliszka. Bardzo, bardzo dobre piwo.